Witaj w Męska Sprawa. Dziś porozmawiamy o tym, jak naturalnie zadbać o prostatę i uniknąć poważnych problemów. Twoje zdrowie jest najważniejsze. Prostata to mały gruczoł, który odgrywa kluczową rolę w produkcji płynu nasiennego. Zdrowa prostata to lepsza jakość życia. Po czterdziestym roku życia ryzyko problemów z prostatą wzrasta. Najczęstsze to powiększenie prostaty, zapalenie i rak prostaty. Częste oddawanie moczu, trudności w rozpoczęciu oddawania moczu i ból to sygnały, których nie można ignorować. Naturalne metody wspierania prostaty mogą zmniejszyć ryzyko problemów bez skutków ubocznych. Dieta bogata w likopen, cynk i błonnik to klucz do zdrowia prostaty. Pomidory zawierają likopen, silny przeciwutleniacz chroniący prostatę. Orzechy są bogate w cynk, który wspiera funkcjonowanie prostaty. Brokuły i kapusta pomagają usuwać toksyny z organizmu i chronią prostatę. Picie dużej ilości wody wspiera zdrowie układu moczowego i prostaty. Regularna aktywność fizyczna zmniejsza ryzyko problemów z prostatą nawet o dwadzieścia pięć procent. Wystarczy trzydzieści minut spaceru dziennie, jogi lub jazdy na rowerze. Sen odgrywa kluczową rolę w regeneracji organizmu i w zdrowiu prostaty. Wyłącz elektronikę przed snem, unikaj kofeiny wieczorem i stwórz rytuał zasypiania. Alkohol, palenie i dieta wysokotłuszczowa mogą znacząco zwiększyć ryzyko chorób prostaty. Regularne badania krwi i badania prostaty mogą wykryć problemy we wczesnym stadium. Naturalne suplementy mogą wspierać zdrowie prostaty bez skutków ubocznych. Flowforce Max to zaawansowany suplement wspierający funkcję prostaty. Idealny wybór dla mężczyzn czterdzieści plus. Prostadine pomaga utrzymać zdrowie układu moczowego i poprawia komfort życia. Szybkie porady dotyczące profilaktyki. Owoce jagodowe chronią prostatę. Zielona herbata zmniejsza ryzyko raka. siedem godzin snu dziennie to must. Unikaj stresu. Relaks codziennie. Ćwiczenia Kegla dla mężczyzn? Tak. Regularne badania P S A po pięćdziesiątce. Omega trzy wspiera prostatę. Twoje zdrowie zaczyna się dziś. Dbaj o prostatę naturalnie i ciesz się życiem. Sprawdź nasze rekomendacje w pierwszym komentarzu.